Mija kolejny tydzień, zatem witajcie w przededniu upragnionego weekendu. Wiele się działo w minionym tygodniu. Jak już zapewne e, widzieliście, podpisaliśmy umowę z wykonawcą przebudowy ulicy Piłsudskiego. Ale to nie tylko wymiana nawierzchni, czyli ulicy i chodników, ale również przebudowa kanalizacji deszczowej, no i co najważniejsze, budowa ogromnego zbiornika retencyjnego pod placem Sobieskiego. To pozwoli rozwiązać problem zalewania tej ulicy podczas ulewnych deszczy. Cały projekt warty jest czterdzieści pięć milionów złotych, trzydzieści milionów pochodzi z budżetu państwa, z rządowego programu Polski Ład. Powoli również widać już efekty rewitalizacji osiedla robotniczego, kolonii robotniczej, kolonii Zgorzelec. Tam już pierwsze budynki zostały zakończone. Jeżeli chcecie to zobaczyć, zajrzyjcie na miejskie kanały. Wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Można już składać wnioski na zakup węgla w Miejskim Ośrodku Pomocy Rodzinie. Koszt zakupu to tysiąc dziewięćset złotych. Pamiętajcie, że koszt przywozu to wasz koszt. Trwają prace nad doświetleniem pięciu przejść dla pieszych. Robimy to tym razem w dzielnicy Karb, Rozbark, Śródmieście. Tam te prace powinny być do końca roku zakończone. Awaria. Jak już pewnie wiecie, na ulicy Sądowej podczas prac, które prowadzą tramwaje śląskie, doszło do uszkodzenia ciepłociągu. Myślę, że w najbliższych dniach zostanie ta awaria usunięta, ale ważne, żebyście o tym wiedzieli. W budynkach mieszkalnych będzie podłączone ogrzewanie tymczasowe. We wtorek w biurze promocji w ramach, w ramach cyklu Miasto Idei odbyła się ważna debata, ważna debata na temat Bytomia i jego przyszłości. Dziękuję wszystkim tym, którzy wzięli w niej udział, ci, tym, którzy przyszli, ale oczywiście tym, którzy również śledzili debatę w internecie. Więc tak, a w weekend mecz bytomskich koszykarzy z G K S-em Tychy to o godzinie osiemnastej. No i co ważne, dzisiaj wieczorem ważną walkę stoczy nasz pięściarz Damian Jonak. Walkę można zobaczyć w T V P Sport, także siadamy wieczorem przed telewizorami, trzymamy kciuki, kciuki i kibicujemy Damianowi. A dzisiaj spokojnie przepracujcie piątek, no i życzę udanego i spokojnego weekendu.